Plaża w Stegnie, w Stegnie plaża. Stygnie woda w Stegnie plaży.
A wiesz, na czym zdjęcie?
Morska perła mi się marzy.
Panorama.
O, zmienię kadr. O. Puste. Więc lepsze mogę e, widoki robić. Mewa sobie leci. O. O. Bardzo ładnie. Normalnie na tapetę można sobie yy, wkleić zdjęcie, nie? Mi się wydaje, że to jest yy, w fazie przypływu. Jeszcze przed burzą, bo tutaj była burza, w ogóle mokry piasek. Em, no. Ale wydaje mi się, że to właśnie tak. Bardziej więcej jest tej wody, nie? Ja wiem, bo chodziłem. To wiem. I muszelek dużo pozbierałem. dwudziestego ósmego czerwca, dwudziesty czwarty rok. No a tutaj ziomki chodzą z wykrywaczem <clears throat> metalu. Wychodzi właśnie słońce, taki krajobraz. Wiecie, niesamowity. No nareszcie, czekałem na ten widok, nie? Ale to zajebiście wygląda. O. Pięknie.